Siemaneczko, witam w kolejnym odcineczku z Overwatchika na vertez kropka p l. W dzisiejszym odcinku głównie, a właściwie to tylko i wyłącznie bany i kiki z turnieju H C, który się ostatnio odbył. No, ogólnie to dosyć sporo tego było, także myślę, że będzie co oglądać. No i co, nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, znalazłem sobie tutaj pierwszych urwisów, którzy sobie razem kopią. Eee, no, generalnie to Dagon Filip sobie przybiegł do Toriduza. <laughs> Dałem sobie itemki, jak możemy tutaj zauważyć. Także, także no, zwycięzcy konkursu, pierwsze osoby, które dostały kiki i reset na turniejowym U H C. Gratulujemy. Także no, <laughs> to by było na tyle. Dobra, tepnąłem się właśnie do pana Lolka trzy K, który sobie biegnie za iFim. <laughs> I właśnie wyrzuca mu itemy. I właśnie sobie lognął. <laughs> I właśnie sobie wrócił, więc chyba wszyscy wiemy, co tu się zaraz stanie. No, <laughs> kto by pomyślał. Eee, no dobra, także, także, także no poczekam sobie tutaj chwilkę, jeżeli pan Ifi nie przyjdzie na TeamSpeaka tego zgłosić, no to, no to niestety poleci sobie z resecikiem. No dobra, także klasyczny scenariusz, pan Ifi się na TeamSpeaku oczywiście nie pojawił, a miał trochę czasu. Także, także no, no co, no poczekam sobie do trzeciej minuty i kikuję ich obu. No, także pan Lolek i pan Ifi. Dziękujemy za grę. Dobra, pan Dupa sobie ma podobną gardę z białym podłoga towarem. Także zobaczymy. Jak na razie to Dupa sobie ucieka przed jakimś typeczkiem. No i zobaczymy, zobaczymy. Są oni tutaj teraz obok siebie, tak, to jest zdecydowanie garda, także <laughs> lecą sobie chłopaki. No niestety nie wyszło, nie tym razem chłopaki. Dobra, dostałem sobie zgłoszenie, że tutaj podobno pan Disco Scam ma gardę z ojcem pijakiem. <laughs> Tak, to jest zdecydowanie garda. <laughs> Natomiast, <laughs> nie wiem, jestem, poczekam sobie z ciekawości, co tutaj się stanie, bo oni i tak nie zabiją tutaj tego typiaczka full diamentowego, więc <laughs> zobaczymy. Jeszcze jestem ciekawy. No bo w sumie dobra, po prostu ich kiknę może. <laughs> Nie wiem, no tak wygląda właśnie turniej. Dobra, słuchajcie, jestem sobie przy panu Flor K S-ie, który ma sobie mulciaka na serwerze. Eee, ogólnie to, to jest tego mulciak i no jest to oczywiście turniej i podejrzewam, że wiem, co się tu stanie. Pan Florka jest sobie awczy, kiedy jego mulciak sobie biegnie. <laughs> To oczywiście wyjątkowo podejrzane. <laughs> Znaczy, nie no, nie jest podejrzane, w sumie to jest zupełnie normalne. <laughs> Flor się tutaj zakopał i co? Co teraz mulciak będzie robił? No, no mulciak jak na razie też stoi. Zobaczymy. No, ruszył się.
Eee, Podejrzewam, że Flor sobie tutaj gra jakimś wędkarzem albo czymś takim, a na mulciaku sobie wszedł z góra i po prostu chce sobie pokopać, albo po prostu sobie przybiegnie i odda główkę. No także zobaczymy, zobaczymy w sumie co się ciekawego. No więc tak jak podejrzewałem, Mulciak ma oczywiście wybranego górnika i właśnie się wkopał. Kopie sobie, jak tutaj możemy zauważyć. Eee, no podejrzewam, że sobie będzie kopał tak do dziesiątej minuty, także ja tutaj posiedzę. Flor oczywiście nie ugięcie sobie awczy. No, także no nie wiem, ja sobie tutaj posiedzę chyba po prostu i poczekam, aż przyjdzie sobie do niego na kordy. Dobra, jesteśmy sobie mega blisko Flora, to są dosłownie kordy obok. I no biegnie on, no bo myślę, że to jest gdzieś tak ze sto dwieście kratek. Tutaj Figarek sobie lata i mi przeszkadza. No, także teraz sobie stanął na awku i, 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 i o, <laughs> już tam możemy za-, zobaczyć, że zawodnik, który sobie awczył całą gierkę, nagle sobie wstał, <laughs> nagle sobie przybiegnie tutaj, jeszcze go zabije, nawet, nawet nie wyjdzie sobie z tego mulciaka, tylko jeszcze go zabije. Zupełnie normalne zachowanie. <laughs> Zbiera sobie drewno, tutaj pewnie zrobi sobie mieczyk zaraz. Eee, No, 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 w sumie trochę śmieszne, że ludzie nadal w taki głupi sposób sobie oddają główki, ale nie wiem, ja nie narzekam, <laughs> mi się podoba. No, także, także, także zaraz sobie pewnie zrobi mieczyk, o, już sobie zrobił mieczyk i już biegnie go zabić. Oczywiście tutaj w tym przypadku to nie będzie kick, tylko ban, także, także no unlucky się mówi. Ban będzie dlatego, że to jest mulciak. Gdyby to nie był mulciak, to byłby kick, ale no, no w tym przypadku <laughs> ewidentnie jest to mulciak, także no niestety lecą sobie oboje z banem. Dziękujemy za udział w turnieju. Właśnie dostałem zgłoszenie, że podobno pan Gąska garduje się z Leajem, który tutaj, który tutaj bije się z osiem siedem cztery siedem. No już mi się tutaj nie podoba zbytnio to, że on go tak sobie ominął. Ale no poczekamy, zobaczymy, co tutaj będzie jeszcze. No <laughs> to ominięcie było takie dosyć... <laughs> No, nie podoba mi się to zbytnio, co oni tutaj robią, już to śmierdzi, ewidentnie śmierdzi to na kilometr. Ale no poczekam, poczekam jeszcze chwilkę. Zobaczymy, co oni tutaj jeszcze ciekawego zrobią. No to omijanie się już tak, tak średnio mi się podoba. <laughs> Tu znowu się omijają. Oczywiście jest to przykład myślenia i targetowania, nie jest to w żadnym procencie w ogóle garda, to jest w stu procentach myślenie i po prostu fokusowanie najbardziej uzbrojonej osoby. Wiadomo, każdy tak robi, tak się właśnie gra U H C. No, także no, no. <laughs> Oczywiście śmieję się, to jest ewidentna garda. Także no, no, tu go po raz kolejny ominął. Teraz się wbija w jakiegoś innego typeczka, zobaczymy, może, może ten, ten gąską zaraz przyjdzie pomóc. Mm, hmm, hmm.
Tak, dobra, <laughs> dobra, to, to już jest ewidentnie garda. No niestety, dziękujemy chłopaki, miło było was widzieć. Dobra, słuchajcie, jestem przy panu mister Ozonie, który tutaj jest mulciakiem Bartka Pro i ty. Eee, no, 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 tutaj Bartek Pro sobie kopie na awku. Hmm, hmm, hmm. Już ciekawe się zaczyna. Zobaczymy, co będzie robił pan mister Ozon. Zobaczymy, czy mister Ozon sobie biegnie, czy sobie może kopie, czy cokolwiek sobie innego robi. Także, także no, no nie wiem, już to samo kopanie na awku mi się nie podoba zbytnio, bo jak, <laughs> jak wiem, że ktoś ma mulciaka na serwerze, jak ktoś sobie kopie na awku, to to się źle kończy. <laughs> Zazwyczaj. Jeszcze nie miałem chyba przypadku, żeby to się nie skończyło źle. Eee, tutaj kiknąłem sobie pana Efiego, który przed sekundą dosłownie dostał kika, eee, bo sobie wrócił na serwer. Także no, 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 musi sobie wylecieć ewidentnie jeszcze raz. Swoją drogą wyjątkowo inteligentne, że kiknąłem przed sekundą dosłownie dwóch typeczków za oddawanie sobie itemów, a pan Bartek Proety sobie tutaj nadal jest na mulciaku. Kopie sobie on ogólnie na dwóch tych kontach na awku, jak możemy zauważyć, także no nie, no ja sobie poczekam tutaj chwilę i jeżeli stanie się tutaj coś ciekawego. Dobra, słuchajcie, pan mister Ozon już sobie przestał kopać i biegnie sobie. Biegnie sobie do pana Bartka Pro oczywiście. Eee, jest on dosłownie obok niego. Nie wiem dokładnie, gdzie on jest, natomiast, natomiast jest on... Ups. <laughs> Tu stałem mu przez przypadek na M D i nie mógł sobie klocków chłopak postawić. <laughs> No, unlucky. Nie wiem, no ogólnie to jest on, jest on dosłownie gdzieś obok tego Bartka. Tutaj się w... O, tam widzimy Bartka. O, Bartek sobie kopał na awku, a teraz magicznie, kiedy pan mister Ozon sobie stanął na awku, to Bartek przestał kopać na awku i się po niego wkopie zaraz. Tu się jeszcze ruszy. mister Ozon wkopał się do niego na poziom pewnie, żeby idealnie na jego poziom się wkopać. No tak mniej więcej. Nie, natomiast jest to oczywiście oczywiste mega oddawanie sobie w ogóle z mulciaków. Tutaj nie ma, nie ma żadnej dyskusji. Także no. No tutaj w ogóle idzie do niego z kilofem, jest to stuprocentowo w ogóle oddawanie sobie z mulciaka. Eee, także no, chłopaki lecą tutaj z banikiem oboje. Dziękuję za udział w turnieju i powodzenia może na następnym. Słuchajcie, ogólnie to mega śmieszna sytuacja, ponieważ przed sekundą dosłownie patrzyłem sobie uca, tutaj rzekomą gardę ojca pijaka z e, potężnym Maćkiem i na całe szczęście był <laughs> na tym samym U H C pociąg, ponieważ, mówię na całe szczęście, ponieważ zobaczył on coś, na co totalnie nie, nie zwróciłem uwagi i czego nie zauważyłem. <laughs> Tak jak widzimy tutaj <laughs> zupełnie <laughs> inteligentna zagrywka to zmiana swoich spodni żelaznych na, znaczy zmiana diamentowych spodni na żelazne.
<laughs> Mega jestem ucieszony, że pociąg to zauważył, bo totalnie ja byłem w zupełnie innym miejscu. Ja patrzyłem na tego potężnego Maćka i nie zauważyłem, że ten, ten ojciec pijak wyrzucił sobie itemy. Jak widzicie, to ja tam sobie z tyłu gdzieś latam. I no, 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 tutaj ewidentnie wyrzucił on temu potężnemu Maćkowi te spodnie. Tutaj on sobie będzie ich teraz szukał, jak widzimy. No nie wiem, nie wiem, bardzo, bardzo dobrze, że pociąg się tam pojawił i, i no, no, no ogólnie to potężny Maciek i ojciec pijak. Ojciec pijak już w sumie poprzedniego dnia miał kilka, także no, mówi się trudno, ale potężny Maciek do resetu. Dobra, słuchajcie sobie, jestem sobie teraz przy panu Serniku, który podobno ma gardy z macicą. Jak widzimy, tutaj już sobie biegną tak totalnie koło siebie. No, dobra, tutaj go sobie totalnie olał, okej. No, także to taki szybki kiczek, ewidentna garda. No. Dobra, jestem sobie teraz przy Swingu, który tutaj podobno ma gardę z Glowixem. Eee, eee, tak, wyrzucił on mu tutaj oko pająka na trutę, podejrzewam. Glowix sobie tam stoi. Ogólnie to przez całego tego uchca oni się tutaj mega jakby biegali koło siebie. O, Glowik sobie akurat przepala piasek, taki dziwny traf i teraz pewnie przyjdzie po to oczko zaraz. No, ogólnie to przez całego tego uchca oni jakoś tutaj biegali tak koło siebie, jakoś tak, <laughs> nie wiem, po prostu... O, tutaj mu jeszcze pokazał łapką ewidentnie, gdzie jest oko. Przez całego tego uchca biegali tak jakoś koło siebie, ewidentnie, ewidentnie się unikali. A teraz jeszcze to, także, także no jeżeli on przyjdzie sobie po to oczko i zrobi sobie trutę, to, to po prostu będę miał już stuprocentowy dowód, natomiast myślę, że nawet gdyby nie rzucił tego oka, to i tak by dostali kika. Teraz po prostu tak się złożyło, że, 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 że wyrzucił sobie to oczko, także przynajmniej będę mógł sobie potwierdzić na sto procent, czy, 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 czy faktycznie tutaj oni mieli tą gardę, czy nie. No, także, także zobaczymy sobie. I no i no. No, już tutaj sobie biegnie po to oczko. Taki dziwny zbieg okoliczności, no <laughs> pewnie, że tak. Teraz wraca do craftingu, będzie sobie craftował trutę i, i no, no, a to jest dla mnie tutaj zupełnie, zupełnie mi to wystarcza, żeby ich skikować. Eee, no, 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 no dobra, no także co, no tam sobie w ogóle swimming zanim biega, <laughs> omija sobie go, no. Dobra, także, także dziękujemy Państwu za udział w turnieju, no i cześć. Dobra, także dzięki za oglądanie, przepraszam, że ten odcineczek wleciał z takim opóźnieniem, no ale no nie chciało mi się zbytnio. Także no, ale już jest. Także jeżeli się spodobało, to możecie zostawić łapeczkę w górę, komentarz, subika, udostępnienie, cokolwiek tam jeszcze. I no, możecie jeszcze dać znać w komentarzu, czy, czy, czy wolelibyście te filmiki, żeby były trochę częściej, ale z takiego banowania na przykład ludzi na aurze, na scaffoldzie i na takich rzeczach, czy takie trochę rzadziej filmy, ale z jakichś takich właśnie gard na U H C, czy czegoś takiego. Możecie dać znać w komentarzu. Także no, dzięki za oglądanie, nie przedłużam. Cześć!